Gdyby los nie odebrał jej życia zbyt wcześnie, Teresa Tuszyńska właśnie świętowałaby osiemdziesiąte trzecie urodziny. Jej historia, pełna blasku i cienia, wciąż porusza i fascynuje. Była kobietą, która nie tylko potrafiła zawrócić w głowie niemal każdemu mężczyźnie, ale również zachwycić obiektyw kamery. Wysoka, o smukłej sylwetce i twarzy o rysach niemal idealnych przykuwała uwagę, gdziekolwiek się pojawiła. Jej uroda była niepodważalna, wręcz magnetyczna. W latach sześćdziesiątych ubiegłego wieku była jedną z najjaśniej świecących gwiazd polskiego kina, a także najbardziej rozpoznawalną modelką reprezentującą legendarną modę polską. Choć nie skończyła żadnej szkoły aktorskiej, potrafiła oczarować zarówno widzów, jak i krytyków swoją naturalnością, wdziękiem i pewną dozą tajemniczości. Kamera kochała ją z wzajemnością, a jej spojrzenie zdawało się mówić więcej niż tysiąc słów. Zagraniczne propozycje przychodziły z Francji, Włoch, a nawet Austrii, gdzie reżyserzy widzieli w niej materiał na wielką międzynarodową gwiazdę. Jednak Teresa nie potrafiła lub nie chciała zrezygnować z tego, co kochała równie mocno jak kino, z życia w stylu bohemy, z wieczornych wyjść, z wolności, którą dawały jej męskie spojrzenia i zachwyt otoczenia. Nie umiała narzucić sobie surowej dyscypliny, nie była gotowa podporządkować się rygorom życia zawodowej aktorki. Zamiast tego coraz częściej zaglądała do kieliszka, uciekając w alkohol przed rzeczywistością, przed nieudanymi związkami i toksyczną miłością, która paliła ją od środka. Urodziła się piątego września tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku w Warszawie, w kamienicy przy ulicy Bolecha dwadzieścia jeden. Jej ojciec Antoni był właścicielem masarni i sklepu na warszawskiej Woli. Matka Janina zajmowała się domem i wychowywaniem dzieci, starszego syna Bogdana, młodszej córki Wacławy oraz Teresy, która była środkowym dzieckiem. Gdy po upadku Powstania Warszawskiego rodzina została rozdzielona, a Antoni trafił na roboty przymusowe do Niemiec, Janina z dziećmi została załadowana do bydlęcego wagonu jadącego w stronę Auschwitz. Na jednym z przystanków ich los odmienił się dzięki kolejarzowi, który umożliwił ucieczkę i dał schronienie w swoim domu. Po zakończeniu wojny wrócili do zrujnowanej Warszawy, a Antoni dołączył do rodziny dwa lata później. Rodzice znów zaczęli handlować, a Teresa rozpoczęła naukę w szkole z internatem prowadzonym przez siostry zakonne w podwarszawskim Wawrze. Była dziewczyną niezwykle energiczną, wręcz roztrzepaną, co nie do końca pasowało do zakonnej dyscypliny. Po nieco ponad roku siostry poprosiły rodzinę, by zabrała córkę. Następnie uczęszczała do szkoły Towarzystwa Przyjaciół Dzieci przy ulicy Ożarowskiej, a później dostała się do renomowanego Państwowego Liceum Techniki Teatralnej przy ulicy Miodowej, gdzie w jednym roczniku studiował między innymi Krzysztof Kieślowski. On ukończył szkołę, Teresa nie zaliczyła nawet trzeciego semestru. Już jako nastolatka zaczęła bywać w warszawskich klubach studenckich, gdzie przyciągała uwagę tłumów. Na początku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku wybrała się z bratem na bal karnawałowy do słynnej Stodoły.
Tam została wybrana Miss Wieczoru i natychmiast zwróciła uwagę fotoreportera Andrzeja Wiernickiego. Zauroczony jej urodą i aurą, jaką wokół siebie roztaczała, Wiernicki wspominał później, że jej widok był jak porażenie piorunem, iskrzyła od pierwszego spojrzenia, miała w sobie coś, czego nie dało się zignorować. Fotograf zorganizował dla niej sesję zdjęciową, której efekty trafiły do redakcji Kobiety i Życia oraz do redakcji Przekroju, który organizował konkurs dla początkujących aktorek. Co ciekawe, sama Teresa nie miała pojęcia o wysłaniu tych fotografii. Gdy zdjęcie ukazało się na okładce, została wyrzucona z liceum, ale nie zmartwiła się tym zbytnio, jej myśli coraz śmielej krążyły wokół kariery filmowej. Zgłoszeń do konkursu w Przekroju przyszło ponad tysiąc dwieście, ale do ostatniego etapu zakwalifikowano zaledwie dwadzieścia osiem dziewcząt. Szesnastoletnia Teresa znalazła się w tym elitarnym gronie, mimo że formalnie nie spełniała wymagań wiekowych ani edukacyjnych. Organizatorzy zastrzegali, że kandydatki powinny mieć od siedemnastu do dwudziestu trzech lat oraz średnie wykształcenie. Jednak uroda Teresy i jej naturalny wdzięk zrobiły na jurorach tak piorunujące wrażenie, że postanowili przymknąć oko na regulamin. Finał polegał na odegraniu scenki przed kamerą w obecności reżysera Jana Rybkowskiego, który przygotowywał się do filmu zatytułowanego Ostatni strzał. Wyniki ogłoszono pierwszego czerwca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku, a Teresa Tuszyńska triumfowała, została uznana za najbardziej utalentowaną i posiadającą najlepsze warunki fizyczne ze wszystkich uczestniczek. Choć jej debiut filmowy zakończył się sensacją, nie zniechęciło to ludzi kina ani mody. Podczas zdjęć do filmu Ostatni strzał, które odbywały się na Mazurach, Teresa w pewnym momencie po prostu zniknęła z planu. Nikt nigdy nie dowiedział się dlaczego. Mimo to reżyserzy i producenci wciąż widzieli w niej potencjał. Wkrótce jej osobą zainteresowała się Jadwiga Grabowska, legendarna dyrektorka artystyczna mody polskiej. Tuszyńska szybko stała się ikoną polskiego modelingu, była gwiazdą pokazów mody, symbolem nowoczesności, elegancji i kobiecej siły. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku zagrała epizod w filmie Biały Niedźwiedź w reżyserii Jerzego Zarzyckiego, u boku takich legend jak Gustaw Holoubek i Adam Pawlikowski. Krytycy dostrzegli nie tylko jej olśniewający wygląd, ale również niepodrabialny ekranowy magnetyzm. Rok później, po roli Marguerite w filmie Do widzenia, do jutra, prasa ochrzciła ją mianem polskiej Brigitte Bardot, choć wcześniej porównywano ją do Audrey Hepburn. Niektórzy twierdzili wręcz, że jej naturalna gra przyćmiła występ Zbigniewa Cybulskiego. Produkcja zatrudniła ją jako statystkę, ponieważ nie miała dyplomu aktorskiego, a swoje honorarium przekazała rodzicom, którzy za te pieniądze odnowili dom. Taki był jej gest, mimo młodego wieku potrafiła dzielić się sukcesem z najbliższymi, choć los już wtedy zaczął stawiać przed nią kolejne pułapki. Z perspektywy lat, życie Teresy Tuszyńskiej jawi się niczym dramatyczny scenariusz filmowy, którego zakończenie okazało się gorzkie i pełne bólu.
Choć w czasach swojej młodości zachwycała i hipnotyzowała miliony, stając się prawdziwym symbolem kobiecości i uroku w szarych realiach Polski Ludowej, to ostatecznie została samotna, zapomniana, zmagająca się z uzależnieniem, które zniszczyło nie tylko jej karierę, ale i duszę. Gdy umarła, była druga połowa lat dziewięćdziesiątych, a świat już dawno przestał o niej mówić w kategoriach gwiazdy. Był tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty trzeci rok, gdy jej wizerunek, pełen wdzięku i klasy, pojawił się na okładce prestiżowego amerykańskiego czasopisma Show. Dziennikarze zza oceanu nazwali ją najbardziej utalentowaną i zarazem najbardziej zachodnią spośród wszystkich polskich aktorek. Był to niewątpliwy dowód na to, że mogła osiągnąć sukces międzynarodowy, że miała wszystko, czego potrzebuje wielka gwiazda, urodę, charyzmę, nieprzeciętny wdzięk i tę ulotną aurę tajemnicy. Jednak zamiast wykorzystać ten moment i postawić wszystko na jedną kartę, Teresa z upodobaniem oddawała się nocnemu życiu Warszawy, gdzie w modnych lokalach czuła się jak ryba w wodzie. Tam właśnie odnajdywała poczucie przynależności i chwilową ulgę. Imprezy, które tak ją kusiły, obfitowały w towarzystwo, muzykę i alkohol, a ten ostatni z czasem zaczął pełnić w jej życiu coraz bardziej niepokojącą rolę. Ludzie, którzy znali ją dobrze, widzieli, że z kieliszkiem nie rozstaje się już dla przyjemności, lecz po to, by zapomnieć. W jej sercu mieszkał cień, bolesna, niespełniona miłość, która położyła się cieniem na jej losie. Zakochała się bez pamięci w dużo starszym od siebie, charyzmatycznym aktorze Adamie Pawlikowskim. Różnica wieku między nimi wynosiła aż siedemnaście lat, a ich związek był pełen emocjonalnych zawieruch, zawieszony gdzieś pomiędzy bliskością a obojętnością. Byli razem, ale jakby osobno. On nie angażował się tak, jak ona by tego pragnęła, a ona, mimo rozczarowania, wciąż łudziła się, że kiedyś to się zmieni. I w końcu, kiedy uczucie w nim rozkwitło, było już za późno. Czas nie czekał, a serce Teresy było już wtedy poranione. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku Teresa wyszła za mąż za Jana Rafała Floriana Zamojskiego, człowieka o artystycznej duszy i szlacheckich korzeniach, grafika, który, co ciekawe, był przyjacielem Pawlikowskiego. Ślub odbył się w stanie nietrzeźwości, co samo w sobie było symbolem emocjonalnego chaosu, w jakim funkcjonowała. Małżeństwo przetrwało zaledwie rok. Mąż szybko dostrzegł, że został wykorzystany jako narzędzie do wywołania zazdrości u Adama. A Teresa, zamiast szukać szczęścia u jego boku, coraz częściej wybierała towarzystwo alkoholu. Jej mąż wspominał później, że odwiedzała miejsca, do których porządni ludzie nigdy by nie zajrzeli. Była gotowa pojechać na drugi koniec miasta tylko po to, by znaleźć się tam, gdzie można się napić. Alkohol stopniowo wchłaniał całe jej życie. Zniszczył nie tylko to pierwsze małżeństwo, ale również drugie, zawarte z Włodzimierzem Kozłowskim, człowiekiem związanym z branżą dubbingową. Wraz z kolejnymi butelkami coraz bardziej oddalała się od świata mody i filmu.
Przestała pojawiać się na planach zdjęciowych, nie przychodziła na pokazy, a jej nieobecności przestały być tolerowane nawet przez najbardziej wyrozumiałych twórców. Nawet Jadwiga Grabowska, która przez lata była jej mentorką w modzie polskiej, ostatecznie straciła cierpliwość. Jeszcze w połowie lat sześćdziesiątych Teresa została odsunięta od pracy w modzie, a na początku lat siedemdziesiątych całkowicie zniknęła z ekranów. Uzależnienie doprowadziło ją również do poważnych konfliktów z prawem. W pewnym momencie, będąc pod wpływem alkoholu, uderzyła milicjanta w twarz. Groziło jej aż dwa lata więzienia. Z opresji wyciągnął ją znany adwokat Tadeusz de Virion, który podjął się obrony, mimo że jego klientka stawiła się na rozprawę w stanie nietrzeźwym. Już wtedy jej historia była pełna dramatów, a przecież największy dopiero miał nadejść. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku Adam Pawlikowski odebrał sobie życie. Był to moment, który zburzył w Teresie ostatnie resztki nadziei i siły. Po tej tragedii przestała walczyć z nałogiem. Otoczyła się ludźmi, z którymi mogła pić bez skrępowania. Do jej stałych kompanów należała młodsza siostra Wacława oraz robotnik Jan Perzyna, który został jej trzecim mężem. Cała trójka zamieszkała razem przy ulicy Górczewskiej. Ich mieszkanie szybko stało się miejscem niekończących się libacji alkoholowych. Milicja była tam częstym gościem, wzywana przez sąsiadów zaniepokojonych hałasem i awanturami. dziewiętnastego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku w swoim mieszkaniu na Górczewskiej Teresa Tuszyńska zmarła. Jej śmierć, podobnie jak całe życie, owiana była mgłą tajemnicy. Oficjalnie nigdy nie podano jednoznacznej przyczyny. Jej brat Bogdan wspominał, że Teresa nie chorowała, ale przypuszczał, że mogło dojść do wylewu krwi do mózgu albo ataku serca. Wynik sekcji odebrał mąż Teresy, Jan Perzyna, który zaraz po pogrzebie zniknął bez śladu. Uroczystość pogrzebowa została opłacona przez brata, który jako jeden z niewielu pozostał przy niej do końca. Operator Jan Laskowski, który pracował przy filmie Do widzenia, do jutra, po latach wyznał ze smutkiem, że nikt z bliskich i znajomych nie potrafił jej pomóc. Choć wszyscy widzieli, jak bardzo staczą się w otchłań, nikt nie umiał wyciągnąć ręki na tyle skutecznie, by ją uratować. Jej historia, naznaczona błyskotliwym początkiem i tragicznym finałem, jest dziś symbolem tego, jak łatwo światła reflektorów potrafią zgasnąć, gdy człowiek zostaje sam ze swoimi demonami.